Witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie na Zielonej Środzie. Dziś pokażę Wam drugie pomieszczenie, gdzie stoją moje sansewerie. A jest to garderoba, więc serdecznie Was zapraszam, pokażę, jak one się tu prezentują, no i później je omówimy. Moje sansewerie stoją na okiennym parapecie i na tym parapecie znajdują się trzy takie przepiękne serwetki brązowe w kształcie liścia. O co mamę nie poproszę, to mi zawsze coś tam wydzierga. I na takiej środkowej serwecie stoi moja największa sanseweria cylindryczna, taka bardzo wysoka. No w tym roku ona mi dużo podrosła, bardzo dużo. Zobaczcie, jaka ona jest wysoka. Tak mi wystrzeliła do góry. <laughs> Piękna jest. No ale żeby to wszystko ładnie zobaczyć, to ja te roślinki przeniosę na stoliczek i je omówimy. A przy okazji później będę miała dojście do okna, żeby umyć szyby. A, i jeszcze tu przy okazji Wam pokażę, tu za tą <laughs> zasłoneczko kryje się jedna roślinka, a jest to monsterka dubia. Ja ją po prostu kupiłam tak z ciekawości, jak ona będzie rosła. Ja nie lubię takich konstrukcji, no wiecie, takich desek i w ogóle. Wiem, są teraz deski takie inne, specjalne, takie te brązowe, ciemne do tej roślinki, ale ona i tak gdzieś tam powędruje do kogoś innego. Na razie stoi tu taka, wiecie, schowana. No dobrze, zapraszam do stoliczka i zobaczymy, co tu za odmiany stoją na tym moim parapecie. Te moje cudaki mają trudne nazwy. Co będę wiedziała, będzie nazwa na filmiku przy roślince, a dukać nie będę, bo to za ciężkie nazwy, żeby je wymówić. Co będę wiedziała, to powiem. Za resztę przepraszam. Chyba że mi podpowiecie, bardzo bym się ucieszyła. Pierwsza roślinka, którą dobrze znam, jest to Sansevieria Samurai. Ona mi troszkę podrosła, widzę w moich oczach, taka się zrobiła grubsza, taka jędrna, taka bardziej napakowana. Rośnie wolniutko, tak jak wspomniałam, i tu na tych końcowych liściach, tu na samych tych czubkach ma takie zakończenie bardzo ostre, takie kolce, taki prawdziwy samuraj, trzeba na to uważać. No i podoba mi się przede wszystkim też ta osłonka dla niej.
Drugą roślinkę, jaką chcę Wam pokazać i już ją Wam pokazałam w pokoju, jest to ta duża, cylindryczna, wysoka. Ona te liście ma takie rurkowate. Na końcu tego filmu będą takie jeszcze bliziutkie zbliżenia. Mogę ją Wam pokazać tak o, w mniejszej wersji, tak bliżej, bo gdy ją zakupiłam, to ja ją zaraz przesadzałam i miała tu taki złamany jeden ten rulonik i ja do niego dołożyłam chyba ze dwie rurki i one tu mi wypuściły w tym roku. Zobaczcie, tak one wyglądają, te rurki. Cylindryczna Sansevieria. Jest tu już bardzo dużo korzeni i albo ją dosadzę, bo tamta też już wymaga przesadzenia, albo tą po prostu komuś sprezentuję. Do następnych cylindrycznych roślinek zalicza się ten mój <laughs> irokez. Kto oglądał wcześniej Zielone Środy, to wiecie, że ja na tego irokeza, na tą roślinkę mówiłam irokez, a prawdopodobnie jest to Mikado, będzie tu pełna nazwa. Jest to przepiękna sansa. Ona ma takie paseczki, w szczególności je widać u tych młodych, w tych młodych przyrostach. O, bardzo nam się podoba. Też jest takie, te liście są takie rurkowate, ale bardziej takie rozszczapiżone, bym powiedziała. O wow, ciężka jesteś. Au. <laughs> Teraz, kochani, przejdziemy do odmian tak zwanych, te odmiany się nazywają BONCEL, nie jestem pewna. I to jest pierwsza roślinka. Ja chciałam mieć taką roślinkę w kształcie ręki i ona była zakupiona taka pojedyncza. Tak ona tutaj, wiecie, tak się fajnie rozchodzi. No, ale mi to wszystko przykryło, bo w tym roku mi tu wypuściła jedną sadzonkę z czterech liści, z tych właśnie, z tych kolcy się składa. I z drugiej strony też mi wypuściła tą roślinkę z trzema tymi kolcami. Te rurki tak zwane, takie paluchy. Ładna jest roślinka i niech ona też tak rośnie. Ja jej tu nie będę nic przesadzać, niech taka będzie gęsta na różne strony. Ale jak jeszcze spotkam kiedyś taką roślinkę, taką pojedynczą, taką grubą, taką, wiecie, taką rękę, to też sobie jeszcze ją dokupię. Natomiast tu mam drugą taką podobną, te paluchy.
To też z tej rodziny chyba, tak mi się wydaje. Tylko z tym, że one były obcięte i tak razem włożone. Ja kiedyś o niej Wam opowiadałam, jak ją przesadziłam, to dwa paluchy mi zżółkły, od nowa ją przesadziłam i czekałam, czekałam prawie rok, że ona nic nie wypuszczała, ale żyła, zielona była. No i w tym roku tak mnie zaszczyciła tymi babykami, z każdej strony te babyki są. Ale kiedyś słyszałam, że ona najpierw wypuszcza liść, a później ten liść się zwija. Z moich obserwacji to mi się wydaje, że to jest trochę inaczej. Ona wypuszcza jeden lub dwa liście takie płaskie, a później następny, ten trzeci lub drugi, jest już po prostu rurka. Mi się wydaje, że to są liścienia, tak jak w pomidorach. Te pierwsze listki to są właśnie takie liścienia, tak mi się wydaje. A później wychodzą normalne, takie długie rurki. No tak mnie zachwyciła ta roślina w te lato, niesamowicie. <laughs> Cieszę się bardzo. A myślałam, że ty będziesz wolniej rosła, a ty momentalnie tu mi tak wypuściłaś. Następna roślinka jest to tak zwany mój ananas. Tu będzie pełna nazwa tego ananasa. Jest to o jednym kolorze, taki zielony, czysty kolor. Pięknie mi rośnie, wolno, ale rośnie, bo tutaj ma dwa nowe liście, które u mnie wypuściły. Ten i ten, i tam już w środeczku jest trzeci mały. I jak ja ją zakupiłam, to te końcówki, te ostre były takie zniszczone, takie troszeczkę takie zdrewniałe, a te ma takie śliczne, takie świeżutkie. Nie wiem, czy one też tak zaschną jak te. Zobaczymy. Ja na nią mówię ananas. Ale są jeszcze inne takie lady, czy jak one się nazywają, że te ananasy i te liście mają jeszcze takie prążki. Też jestem z niej zadowolona. Stoi pięknie, rośnie. Dobrze. Teraz moja żółta roślinka, mam tu taką małą podpowiedź. Star Canary. Urosła mi niesamowicie. Liście się tu tak wydłużył. Zobaczcie, jak ten liść jest duży. Jeszcze raz powiem, kto oglądał wcześniej, to widział tą roślinkę, była zupełnie dużo, dużo mniejsza. Ten następny też taki szpadel ostry, jasny kolorek, piękna roślina, z tym, że ona już się nadaje do przesadzenia. Ja jej nie przesadziłam, ale przydałaby się jej nowe, świeże podłoże.
<laughs> Zawsze ją na parapecie muszę tak, wiecie, przekręcić delikatnie, żeby tego liścia jej nie uszkodzić, ale taki twardy, piękny ten kolor, taki jasny ma. Śliczne. O wow, ciężkie. Teraz moja Sansevieria brązowa. Ja na nią mówię brązowa. A jest to Kirkii Kopertone. Ta to jest niesamowita. Tak jak dla mnie ktoś powie, no prawdziwy dziwoląg co do Sansevierii, bo jest brązowa, w takie łatki, liście ma falowane, twarde. I ona w tym roku mi też taka kochana, że mi tu wypuściła taką sadzoneczkę, tą sadzoneczkę. I mam jeszcze drugi taki egzemplarz. Bardziej ona była taka słabiutka, z takim jednym długim liściem i tu był drugi liść. No i w te lato, jak ja ją przesadziłam, to doszedł tu taki babykowy liść i środek też taki piękny liść mi urósł. No widać, jakie grube te liście, zdrowe. Ona po prostu najpierw jak roślinkę przesadzimy, to poczekamy, aż pójdzie w system korzeniowy. Jak system jest zdrowy korzeniowy, to wtedy właśnie idzie w liście. W końcu się doczekałam. No i mam dwa egzemplarze, to ten jeden będzie, może być na wymiankę, chyba że ktoś ma naprawdę takie mocne ciśnienie, to mogę sprezentować i wysłać z czystą przyjemnością. Tak, kochani, i teraz będzie ostatnia moja roślinka, która się nazywa Star Green Granite. To jest piękna roślina, znacie ją. Co było te ostre cięcie na jednym filmiku u tej roślinki, to jest ta roślinka mateczna. Ona jest taka falowana i te liście ma takie grube i ten wzór taki ma przepiękny. I od niej odcięłam babyka, no to wypuścił drugi babik. Taki gruby, zobaczcie, taki grubaśny, młodziutki, piękny. A ten maluszek odcięty też się czuje bardzo dobrze. Stał, stał, aż w końcu się ruszył. Tak jak mówię, najpierw korzonki muszą się ukorzenić, a później ten środeczek już tu zaczyna powoli wychodzić. I tą roślinkę mam też w dwóch egzemplarzach. Ten drugi egzemplarz jest troszkę większy.
Bo ta roślinka tak mi się podobała, ja ją kupowałam w Niemczech i tak się bałam, że jak mi się coś z nią stanie, to będę miała drugą w zapasie. Ale widzę, że one mi rosną, więc jedną mogę z jednej zrezygnować. Tak jak wspomniałam, na wymianę lub jeśli ktoś ma jakieś ciśnienie mocne, mogę sprezentować. I ta roślina w tym roku, zobaczcie, co mi tu wypuściła, takiego grubego liścia. I tu następny środeczek, młody liść. Przepiękna jest ta roślina, bo ona ma tą piękną taką oblamówkę, taką, nie wiem, pomarańczową, brązową, te falowane brzegi i taka gruba. Fajna jest, wolno rośnie, no ale w tym roku, w te lato wypuściła mi te dwa liście. <laughs> Śliczna jest, piękna. Tak, kochani, i to by było na tyle tych moich roślin cylindrycznych, tych dziwaków takich. Ale serdecznie Was zapraszam za tydzień w niedzielę na następne moje sanse. To będzie już trzeci, ostatni odcinek z trzeciego pomieszczenia i będą to roślinki, już Wam mogę powiedzieć, zdradzić tajemnicę. Będą to roślinki liściaste, maluszki, ale też nie będą się powtarzały z tych dużych, co ja tam miałam, tylko będą inne odmiany, ale małe bejbiki liściaste. A teraz, kochani, dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście. Życzę Wam wszystkiego dobrego, uśmiechu na twarzy i niech Wam się pięknie, ale to pięknie zieleni. Cześć!